Witam Was, moi drodzy. Już w najbliższy poniedziałek ogłosimy datę mojej pożegnalnej gali. Ogłosimy mojego rywala, który będzie już ostatnim moim rywalem w, w oktagonie. Ogłosimy również no, wielkie gwiazdy sportu, sportów stójkowych, mistrzów, a być może i mistrzyni świata, którzy zadebiutują w M M A na tej gali. Oczywiście gala będzie miała odpowiednią oprawę, również artystyczną. Będziemy mieli wspaniałych gości honorowych, a podczas gali pojawią się wyłącznie bliscy mi ludzie i, i moi przyjaciele. Myślę, że w poniedziałek już garść konkretnych informacji dla Was, także... A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Chciałbym podzielić się z Wami taką refleksją, że bardzo się cieszę, że wracam do takiego mojego naturalnego środowiska, gdzie mm, oczywiście mm, zorganizujemy dwie konferencje prasowe przed, przed tą galą, natomiast no, nie będą to już konferencje w takiej formule, jak brałem przez ostatnie półtora roku, w jakich brałem udział przez ostatnie półtora roku i bardzo się z tego cieszę, bo pomimo tego, że występowałem tam zawsze z własnej woli i, i, i wiedziałem, na co się pisze, no to cieszę, cieszę się, że ten <laughs> etap jest już za mną. Wszystkie granice zostały przekroczone wobec mnie podczas tych ostatnich konferencji. Czy to był plan jakiś zamierzony z góry przez mojego oponenta i, i włodarzy, bo takie dostaję sygnały, czy to był tylko plan mojego oponenta, nie wiem, natomiast cieszę się, że to już, że to już jest za mną. Także do poniedziałku dostajecie całą paczkę konkretnych informacji na temat mojej pożegnalnej gali. Trzymajcie się, cześć.